Cześć, hej, siemanko, witam Was ponownie na kolejnej recenzji. Dzisiaj będzie to recenzja likwidu Pana Chmurki o smaku Łasuch. Eee, ogólnie, jak już pewnie wiecie, jestem w poszukiwaniu idealnej szarlotki. Eee, no i przyszedł czas na Pana Chmurkę, szarlotkę. Eee, dwadzieścia mililitrów, trzy miligramy nikotyny, sześćdziesiąt pięć na trzydzieści, e, trzydzieści pięć na sześćdziesiąt pięć, sorry. No i w zapaszku mamy wyraźną nutę cynamonu. Lecz nie jest to taki cynamon z tych cukierków cynamonowych. Taki bardziej ciasteczkowy cynamon. No i jakąś delikatną nutkę pieczonego jabłuszka. Bardzo słodko pachnie, więc myślę, że powinno być ok. No ale zobaczmy. E, sprzęt, na jakim testuję, jest to Innokin Fire cztery plus, e, grzałka stokowa, e, zero czterdzieści dziewięć ohma, dwadzieścia dziewięć watów. No więc spróbujmy. No i w smaczku przebija się taka nutka cynamonu z delikatnym jabłuszkiem. <clears throat> Aczkolwiek moim zdaniem tutaj troszeczkę za, e, za mało jest, e, za mało jest tej nutki jabłka. No, za mało nutki jest tej jabłka. I mógłby być ten liquid troszeczkę bardziej ciasteczkowy, aczkolwiek jeśli ktoś potrzebuje takiej łagodnej, łagodnej szarloteczki, to myślę, że to będzie odpowiednie. Natomiast no, ja mam takiego zdzielca na punkcie szarlotki, że po prostu szukam szarlotki na razie. Na moim faworytem jest szarlotka od Archiwa. No ale szukam, będę szukał naprawdę dalej. Ale mówię, ten liquid nie jest zły. Moim zdaniem był, powinien być delikatnie bardziej intensywny, troszkę bardziej powinno być wyczuwalne tutaj jabłuszko. Ale ogólnie jest naprawdę jest w porządku, więc myślę, że jeśli macie ochotę na jakąś delikatną szarlotkę, to Łasuch jak najbardziej będzie yy, ok. No i tyle. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, siemanko.